Zawodnik z największą liczbą strzelonych goli w El Clasico. Patryk.
Messi.
Za dwadzieścia pięć.
Dobra, no to tak. Ronaldo.
Za dwadzieścia.
Eee, Benzema.
Za piętnaście. Za dziesięć.
Eee, Suarez.
Źle.
Eee, Raul.
Za pięć.
Eee, Ferenc Puskás.
Źle.
Eee, Alfredo Di Stefano.
Za piętnaście.
To wszystko.
Tak jest. Brawo, brawo.
Nice! Barca górą.
Bramkarz z największą liczbą czystych kont w El Clasico. Igor.
Victor Valdes.
Za dwadzieścia pięć.
No to ładnie.
Casillas.
Za dwadzieścia.
Navas.
Źle.
E, Ter Stegen.
Za dwadzieścia, za piętnaście.
No i tu się pojawiają <laughs> schody. E, Zubizarreta. Martin? No.
Za dziesięć.
Uuu.
Czekaj, jedno, to, to takie kurde było. Ja to gdzieś, gdzieś to widziałem, ale nie pamiętam, to było takie. W ogóle nie kojarzę.
Druga strata. Patryk Narada.
Dobra.
Paco Buyo.
Za pięć.
O kurde, ale żeś huknął. Ładnie, no to remis, to oby...
Dogrywka!
Oby też był remis.
Zawodnik z największą liczbą asyst zdobytych w całej historii El Clasico. Igor.
Messi.
Za dwadzieścia pięć.
Cristiano.
Źle.
Benzema.
Za dwadzieścia.
O kurde.
Iniesta.
Za dziesięć.
Xavi.
Za piętnaście.
Czyli została jedna.
Tak, i mam dwie odpowiedzi jeszcze. Dwie szanse na sukces.
No.
Mesut Özil.
Za pięć.
Brawo, ładnie.